Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zaczynamy odcinek wracaniem z... Kurde, muszę sobie pieniądze odjąć, poczekajcie chwilę. Okej, taka mała wtopa na początku odcinka. Wracamy ze sklepu z zakupów. Będę musiał zostawić auto tutaj pod domem, bo mój kolega będzie na chwilę go brał, bo on tam jedzie gdzieś do miasta, on nie ma prawa jazdy. Znaczy ma prawo jazdy, ale ma auto w remoncie. Ja idę do domu coś chcę zjeść. Nie wiem, jakieś tam... Mam pierogi, o. Moja tam ciocia mi przywiozła ostatnio, jak była u mnie na weekend. Więc ja idę do domu i zaraz się widzimy. Dobra widzowie, tak nagrywam, bo dostałem telefon tego mojego kolegi, że on już jednak ma auto, tylko że tego auta nie ma, a ja naszego Poloneza nie ma. Ty, faktycznie. Co jest? Ukradli mi samochód. Ja nie mogę. Ja pierdzielę. Wiecie co, ja się chyba tu sąsiadów podpytam i zaraz się widzimy. Dobra widzowie, słuchajcie, dowiedziałem się, że ktoś tu widział, jak był na odleju, że ten Sebix zabrał nam Poloneza, więc siadamy w Jawę i jedziemy tam do tego domu, do domu Sebixa. Ojeju, jeju. Minęło kilka godzin, jak go tam zostawiłem, więc żeby coś tam nie zmajstrował, żeby go nie zepsuł. Szybko, Jawa, jedź, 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 jedź. Żeby była brama otwarta. Jest brama otwarta. O kurde. Szybko trzeba pojechać. Ja pamiętam, bo ja kiedyś u niego byłem. Tam. Dobra, jedziemy. To jest tutaj w sumie już. Tak, to jest tutaj. Czekajcie, przejedźmy się tu. No może nie będę mu tak nadaremno wchodził na po... O kurde, widzę. Ja tam widzę mojego Poloneza. Ja widziałem, jak on wychodził z domu. Nie mogę, więc zgasimy sobie tu ten. Czekajcie widzowie, muszę zrobić na chwilę cięcie. Dobra, ja już podeszłem tutaj. Już widać, coś chyba majstrował. Spróbuję odpalić. Kurde, co jest? Nie działa.
No nie działa. Ty widzowie, ja miałem tu wytrych w aucie. Biorę go. I ukradniemy mu BMK. Tylko muszę otworzyć te drzwi. O! Udało się, udało się, widzowie. Udało się. Nagrywa się to w ogóle? Nagrywa. Wsiadamy sobie. No i spróbujemy odpalić. Jakoś. Widzowie, jaki Mateusz zostawił kluczyki. Haha. Sobie drzwi jeszcze zamkniemy. Żeby nas tu nikt nie widział. Wiecie co? Mam pomysł jeszcze, co zrobimy, żeby się zemścić. O, co jest? Podłożymy mu coś. Także ja to zabieram na gospodarstwo. Ja to już zabiorę, widzowie, na gospodarstwo i przedstawię wam cały plan, jak już będę na gospodarstwie. Jeszcze tak wam, widzowie, może nagram, jak ona jeździ. Tylko trzeba szybko teraz do domu. Ja nią nie będę jeździł. Ja ją szybko sprzedam. Za to, co mu podłożę, będzie na kilka lat w więzieniu. Jak wróci i mnie zobaczy z tą BM-ką, to będę miał trochę przewalone. Teraz trzeba ją schować. Na pewno. Dobra, szybko, szybko, szybko. Bum. Dobra, słuchajcie, widzowie, podłożę mu takie nielegalne roślinki, więc ja do kolegi idę po to i zaraz się widzimy. Dobra, widzowie, ja już to mam, przywiozłem od mojego kolegi, znaczy kolegi, znajomego, który siedział kiedyś w więzieniu. No i widać, chce dalej trafić do więzienia. Ja tego nie hoduję, bo ja nie chcę mieć kłopotów z prawem. Ja tylko mu podłożę. Więc... No jak widać, to są te roślinki, o których myślicie. Można powiedzieć, że to są takie roślinki halucynki. Choć nie. Grzybki halucynki mi bardziej pasują. Ja coś tam widziałem, że ostatnio, o kurde, ten Sebix schodzi na jakieś grzybki halucynki. Więc wiecie. Też mu zapłaciłem za to, więc trochę nie... Trochę jest to kilka stówek w plecy, bo to jednak mógł stracić jakby ten biznes, nie?
Dobra, wy mnie nie widzicie, okej? Oni mnie nie widzi, dobra? Umówmy się. No to dzięki, super. Podłożymy mu gdzieś to. Kurde, to nie przychodzi. I pum! Obijanie konopią. Dobra, ja mu to ułożę i zaraz się widzimy. Dobra, widzowie, ja już mu to podłożyłem. Teraz szybko trzeba uciekać, żeby nikt mnie z tym nie zobaczył. Bierzemy jawę na pakę. Ja się odezwę, jak po prostu wrócę do domu. Dobra, widzowie, ja już zajechałem. Co musimy zrobić, to zadzwonić na policję. Ja zadzwonię, no nie będę wam mówił, bo też nie chcę podawać adresu za bardzo jego. Dobra, widzowie, minęło jakieś 10 minut. Teraz zobaczymy. Czekajcie, nagrywa się? Ała, nagrywa. Zobaczymy teraz, czy już przyjechali. O, coś tam słychać. Jest policja u niego. Tak jest, widzowie. Udało się. Raczej go wezmą, tak mi się wydaje przynajmniej. Cześć, bo ktoś na Discordzie się do mnie dobija. Znowu. Okej, to był Duduś, już się z nim połączyłem. No nie będziemy razem rozmawiać, bo żeby się nie dowiedział, ja się też wyciszyłem o tej całej akcji. No i takim pięknym, dla mnie pięknym akcentem kończymy ten film. Cześć!